Siema, ja jestem Rafał i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie wiadomości z tamtego tygodnia. E, po prostu w tamtym tygodniu był wyścig, kwalifikacje, trening i tak dalej. No i nie miało czasu, kiedy tak naprawdę tego nagrać i zrobić. I nie było kiedy czytać tych poszczególnych wiadomości, także dzisiaj sobie to ewidentnie omówimy. Tak naprawdę dzisiaj będą wiadomości o Mercedesie. E, sorry, że wczoraj nie było filmu, ale dzisiaj to nadrabiam, także spoko. Ale tak totalnie bez beki, to co zrobiliście pod filmem, jak typowałem te Grand Prix Australii, to mi rozwaliło głowę. Ale dobra, my już ruszamy do omówienia, omówienia faktów. Dobra, pierwszym faktem jest to, że Lewis nie odejdzie z Mercedesa. Myślę, że nie da się tego skwestionować, czy Lewis jakby obniżył swoje loty, czy podwyżył. W tamtym właśnie w Grand Prix Australii Russell był przed nim. Wiadomo, że trochę szczęścia przy tym miał, dlatego że em, oczywiście wykorzystał e, neutralizację, e, zjechał do pit stopu, no i miał po prostu przewagę pozycji. Właśnie, Russell brał w ciemno Grand Prix Australii piąte, szóste miejsce, no a byli czwa- czwarci i trz- trzeci. E, jeszcze śmieszne było to, że Lewis Hamilton mówił, że zostawili go w trudnej sytuacji. Nie, to nie, to nie jest prawda. Po prostu może dlatego, że było tak strasznie blisko i nie wiedział tak naprawdę, co zrobić. Jeszcze musiał się później z tego tłumaczyć. E, Norris o problemach Mercedesa mówi tak, że dobrze je widzieć. Nie wiem, jak, jak to odbierać, to co Norris teraz, po, to co Norris powiedział w, w tamtych dniach. Totalnie tego nie rozumiem. Ja rozumiem, że Mercedes tyle lat dominował, ale no, żeby się cieszyć z czyjegoś nieszczęścia, to trochę słabo. I kiedy Mercedes odrobi stratę do rywali? Te, te pytanie zadajemy sobie bardzo często, bardzo często. Jednak myślę, że po połowie sezonu e, moż, mogą wyjść te poprawki. No bo teraz będzie Emilia-Romania, później będą inne wyścigi ciekawe, gdzie nie będzie jakby czasu w tych odstępach. Wiadomo, że teraz jest Wielkanoc i jest przerwa, e, ale nie będzie czasu jakby teraz, no jak na przykład mają być teraz ulepszenia? Że tak naprawdę nie da się tego skwestionować. Myślę właśnie, że po, po połowie sezonu wyjdzie to. Oczywiście ja życzę spokojnych świąt Wielkanocy, no bo jednak codziennie, teraz będę to mówić po prostu y, co dzień, jak to na, jak nagrywam dla was filmy. Myślę, że jeszcze w, ty, w tym tygodniu pojawią się filmy. Myślę, że w Wielkanoc nie będzie filmu, no bo wiadomo, będę, będziemy spędzać czas wszyscy z rodziną, nikt nie będzie mieć czasu oglądać filmów, ale spokojnie w poniedziałek, w następnym tygodniu będą filmy. Także co, zostawiacie łapki w górę, subskrypcję, ponieważ e, mnie to motywuje do dalszego działania. Oczywiście właśnie dziękuję wam za te wyświetlenia pod tym odcinkiem, gdzie typowałem, ale co, e, ja już nie będę wa- wam przedłużyć tego oglądania i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!